Czy wiesz, że ziemniaki, jeden z najbardziej lubianych produktów na świecie, w zależności od sposobu łączenia z innymi składnikami, mogą szkodzić Twojemu zdrowiu, zwiększając ryzyko raka i demencji? Tak, w zależności od kombinacji, ziemniaki mogą być sprzymierzeńcem Twojego zdrowia lub prawdziwym wrogiem. W dzisiejszym filmie ujawnię najgorsze połączenia, których należy unikać za wszelką cenę, oraz najlepsze, które wzmacniają korzyści płynące z tego wszechstronnego produktu. Zostań ze mną do końca, bo trzecie złe połączenie Cię zaskoczy. To coś, co być może jesz codziennie. Jestem dr Józef Nowak i dziś porozmawiamy o ziemniakach. Uważaj, bo te wskazówki zmienią sposób, w jaki je przygotowujesz na co dzień. Gotowy. Polub film i napisz w komentarzu, o jakim produkcie chciałbyś usłyszeć na naszym kanale. Razem nauczymy się, jak najlepiej wykorzystać ziemniaki. Zaczynajmy! Ziemniaki, tak powszechne na naszych stołach, mają bogatą i fascynującą historię, która zaczyna się około 8000 lat temu na wyżynach Andów w Ameryce Południowej. Uważane za dar rdzennych ludów, zwłaszcza Inków, ziemniaki były uprawiane jako święty pokarm. Doceniano je nie tylko za odporność na ekstremalne warunki, ale także za wszechstronność i zdolność do wyżywienia całych społeczności. Dopiero w XVI wieku ziemniaki dotarły do Europy, przywiezione przez hiszpańskich konkwistadorów. Początkowo traktowane z nieufnością, zaczęły być powszechnie uprawiane, gdy dostrzeżono ich ogromny potencjał odżywczy i zdolność do karmienia dużych populacji w czasach głodu. Dziś trudno wyobrazić sobie kuchnię światową bez nich. Od puree ziemniaczanego po klasyczne francuskie gratin dauphinois, aż po słynne frytki. A ty, w jakiej formie najbardziej lubisz ziemniaki? Podziel się swoją najlepszą recepturą w komentarzach. Teraz, zanim przejdziemy dalej, specjalna wskazówka. W pierwszym przypiętym komentarzu znajdziesz link do ekskluzywnego e-booka 50 produktów antyrakowych. Jest dostępny tylko przez ograniczony czas. Nie przegap okazji, aby dowiedzieć się, jak te produkty mogą chronić Twoje zdrowie i zmienić Twoje życie. Ziemniak to znacznie więcej niż wszechstronny i smaczny węglowodan. Jest pełen składników odżywczych, które korzystnie wpływają na nasze zdrowie, zwłaszcza jeśli jest przygotowywany w zdrowy sposób, np. pieczony lub gotowany. Bogaty w witaminę C, potas, magnez i błonnik, ziemniak może być ważnym sojusznikiem w zapobieganiu wielu chorobom, w tym rakowi i demencji. Ziemniaki zawierają silne przeciwutleniacze, takie jak polifenole, które pomagają zwalczać wolne rodniki w organizmie.
Nadmiar tych wolnych rodników może prowadzić do uszkodzeń komórek, które z kolei przyczyniają się do rozwoju raka. Ponadto spożywanie ziemniaków bogatych w błonnik, zwłaszcza ze skórką, wspiera zdrowie jelit, zmniejszając ryzyko raka jelita grubego. Badania wskazują również, że odmiany ziemniaków o intensywniejszym zabarwieniu, takie jak ziemniaki fioletowe, zawierają antocyjany, związki o właściwościach przeciwnowotworowych, które mogą hamować wzrost komórek rakowych. Ziemniak ma również właściwości chroniące przed spadkiem funkcji poznawczych i demencją. Potas, obecny w dużych ilościach, poprawia krążenie krwi, zapewniając mózgowi odpowiednią ilość tlenu i składników odżywczych. Co więcej, witamina B6, obecna w ziemniakach, jest niezbędna do produkcji neuroprzekaźników, które odgrywają kluczową rolę w pamięci i nastroju. Ziemniak to produkt łączący tradycję, smak i bezcenne korzyści zdrowotne. Jego potencjał wykracza daleko poza talerz, opowiada historię, a w połączeniu z odpowiednimi dodatkami może stać się prawdziwym lekarstwem dla ciała i umysłu. Teraz poznajmy najlepsze i najgorsze kombinacje z ziemniakiem. Pierwszy najgorszy sposób spożywania ziemniaków to ziemniaki smażone.
Frytki.
Wiem, są pyszne i nieodparte, ale także bardzo niebezpieczne dla zdrowia. Problem tkwi w sposobie przygotowania. Smażenie ziemniaków, zwłaszcza na olejach roślinnych i w wysokich temperaturach, prowadzi do powstawania toksycznych związków, takich jak akrylamid, który jest powiązany ze zwiększonym ryzykiem raka. Związki te powstają podczas smażenia, gdy skrobia ziemniaczana wchodzi w kontakt z gorącym olejem, powodując reakcję chemiczną tworzącą szkodliwe dla zdrowia molekuły. Dodatkowo tłuszcze trans obecne w wielokrotnie używanych olejach przeciążają wątrobę, podnoszą poziom złego cholesterolu i mogą wywoływać stany zapalne w organizmie. Pewnie słyszałeś już o negatywnym wpływie tłuszczów trans na zdrowie serca. Jeśli więc frytki to twój codzienny wybór, warto to przemyśleć. Ale spokojnie. Nie musisz całkowicie rezygnować z ziemniaków. Co powiesz na wersję pieczoną z ziołami i odrobiną oliwy z oliwek? O wiele zdrowsza i równie pyszna. Pieczenie ziemniaków pozwala zachować składniki odżywcze, a dodanie przypraw, takich jak rozmaryn, tymianek czy czosnek, zapewnia lekką i smaczną potrawę. Masz zwyczaj jeść frytki? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Pierwsze dobre połączenie to ziemniaki z porem. Teraz porozmawiajmy o kombinacji, która to prawdziwy skarb dla zdrowia. Ziemniaki i por. Por jest bogaty w związki siarkowe, które pomagają detoksykować wątrobę i mają silne właściwości przeciwutleniające. Związki te wspierają funkcjonowanie wątroby i usuwanie toksyn z organizmu, zapobiegając różnym chorobom. Połączony z ziemniakiem, por wspomaga trawienie skrobi i zmniejsza wpływ na indeks glikemiczny posiłku.
Innymi słowy, zmniejsza skoki cukru we krwi, co jest kluczowe dla utrzymania stabilnej energii i unikania problemów, takich jak insulinooporność. Dodatkowo to połączenie wzmacnia układ odpornościowy dzięki wysokiej zawartości witaminy C i innych minerałów w porze. A najlepsze jest to, że smakują razem wspaniale. Jeśli nigdy nie próbowałeś pieczonych ziemniaków z porem, polecam. To prawdziwa eksplozja smaku i zdrowia na jednym talerzu. Zanim przejdziemy dalej, przypominam o polubieniu filmu i subskrypcji kanału, abyśmy mogli nadal dostarczać wartościowe treści. Drugie złe połączenie to ziemniaki z masłem. Kto z Was uwielbia puree ziemniaczane z solidną łyżką masła? Niestety, to połączenie nie należy do najlepszych. Masło, choć smaczne, jest bogate w tłuszcze nasycone. Te tłuszcze podnoszą poziom złego cholesterolu LDL we krwi, co z czasem może zwiększyć ryzyko chorób serca. W połączeniu z ziemniakiem, który jest już węglowodanem o szybkim wchłanianiu, ta para może przyspieszyć ten proces. Ziemniak, ze względu na swoją wysoką zawartość skrobi, ma duży wpływ na poziom glukozy we krwi, a dodanie masła sprawia, że danie staje się jeszcze cięższe, nie tylko dla serca, ale także dla wagi. Dodatkowo masło jest kaloryczne, co może sprzyjać przybieraniu na wadze, jeśli jest spożywane w dużych ilościach. Warto też pamiętać, że nadmierne spożycie tłuszczów nasyconych zwiększa ryzyko chorób metabolicznych, takich jak cukrzyca typu 2. Ale jest na to sposób. Zamiast masła wypróbuj oliwę z oliwek extra virgin. Nadaje potrawie kremową konsystencję i jest bogata w zdrowe tłuszcze jednonienasycone, które wspierają zdrowie serca i mają właściwości przeciwzapalne. Oliwa pomaga regulować poziom cholesterolu i może wspomagać zapobieganie chorobom przewlekłym. To prosta zamiana, która robi ogromną różnicę dla zdrowia. Nasze drugie dobre połączenie to ziemniaki z cebulą. Ach, ziemniaki z cebulą! Ta klasyczna para to coś więcej niż tylko smak. To potężna kombinacja dla zdrowia. Cebula jest bogata w kwercetynę, silny przeciwutleniacz, który pomaga zwalczać stany zapalne w organizmie i chroni przed chorobami serca. Cebula ma również właściwości antybakteryjne i przeciwzapalne, które wzmacniają układ odpornościowy. Po połączeniu z ziemniakami, cebula obniża indeks glikemiczny potrawy, co oznacza, że posiłek ma łagodniejszy wpływ na poziom cukru we krwi. Jest to szczególnie ważne dla osób dbających o zrównoważoną dietę i unikających skoków insuliny. Kolejną zaletą tego połączenia jest obecność błonnika w cebuli, który wspiera proces trawienia i zapewnia uczucie sytości. To świetna opcja dla tych, którzy chcą kontrolować wagę i poprawić trawienie. A co najlepsze, to połączenie jest proste, tanie i smakuje wyśmienicie zarówno pieczone, jak i podsmażane. Jeśli jeszcze nie próbowałeś, koniecznie wypróbuj ten przepis. Lekko słodkawy smak cebuli podbije twoje podniebienie.
Trzecie złe połączenie to ziemniaki z dynią. Teraz połączenie, które może zaskoczyć wiele osób, ziemniaki i dynia. Choć oba te produkty są zdrowe same w sobie, razem mogą stanowić problem. Oba są bogate w szybko przyswajalne węglowodany, czyli skrobię, która szybko przekształca się w glukozę we krwi. Może to prowadzić do nagłych skoków cukru, co nie jest korzystne dla osób z insulinoopornością, cukrzycą lub dbających o utrzymanie wagi. Spożywanie dużej ilości szybko przyswajalnych węglowodanów bez obecności błonnika lub białka spowalniających ten proces powoduje gwałtowny wzrost insuliny. Z czasem może to prowadzić do insulinooporności, głównego czynnika ryzyka cukrzycy typu 2. Jeśli lubisz dynię, moja rada to łączyć ją z warzywami bogatymi w błonnik lub białko, aby zrównoważyć posiłek. Spróbuj dodać brokuły, szpinak lub rośliny strączkowe, takie jak soczewica, aby złagodzić wpływ na poziom glukozy. Dzięki temu nadal będziesz cieszyć się smakiem tych zdrowych produktów bez negatywnego wpływu na poziom cukru we krwi. Na zakończenie, trzecie dobre połączenie to ziemniaki z marchewką. Na koniec coś wyjątkowego. Ziemniaki z marchewką. To połączenie to prawdziwy skarb dla organizmu. Marchew jest bogata w beta-karoten, silny przeciwutleniacz, który przekształca się w witaminę A w organizmie. Witamina A jest niezbędna dla zdrowia oczu, skóry i układu odpornościowego, chroniąc przed infekcjami. Marchew to także doskonałe źródło błonnika, który wspiera trawienie i kontroluje poziom glukozy. Połączenie jej z ziemniakiem łagodzi wpływ na poziom cukru we krwi, co jest korzystne dla zdrowia w dłuższej perspektywie. Ta para jest nie tylko odżywcza, ale także bardzo smaczna. Moja rada. Spróbuj puree z ziemniaków i marchewki z odrobiną gałki muszkatołowej. To pyszne danie, które dostarcza wiele korzyści zdrowotnych. Widzisz, ziemniak to niesamowity produkt, ale wybór dodatków robi ogromną różnicę. Następnym razem, gdy będziesz przygotowywać ziemniaki, pamiętaj o tych wskazówkach i wybieraj dodatki mądrze. Co sądzisz o tych połączeniach? Jeśli dotarłeś aż tutaj, napisz w komentarzu „Kocham ziemniaki”, a będę wiedzieć, że obejrzałeś do końca. Nie zapomnij polubić filmu, udostępnić go znajomym i sprawdzić inne treści na kanale. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Na razie!